Witam. Chciałbym się przedstawić dwie techniki obrony po zejściu do jednej nogi. Natomiast pierwszą technikę, jaką chciałbym z-, za-, za-, zaproponować po zejściu do pierwszej nogi. Zawodnik atakuje nas na jedną nogę. Ustaliśmy tą pozycję, tak, przerzucamy sobie głowę jednym energicznym uderzeniem biodrem, nogą i ręką. Hop, rzucamy nogę do środka. Po przerzuceniu tej głowy dopycham ją pod, pod, żeby zeszła głowa pod, pach, pod pachwinę. Wsuwam jedną rękę, rękę od ucha wsadzam krótko pod brodę, nie pcham jej głęboko, tylko, tylko i wyłącznie pod brodę. Dopinam drugą rękę z jego ręką, hop, i tutaj przysiadając zaczynam dusić przeciwnika. Mogę tutaj przytrzymać tą pozycję na przysiadzie, bądź przerzucić go za siebie. Hop, bam. Wychodzę z pozycji. Technika polega na podobnym rozwiązaniu, kiedy przeciwnik atakuje mnie na jedną nogę, jest atak. Tutaj staram się jednym uderzeniem ręki zbić jego, bio-, jego bark z mojego biodra. Hop, przechodzę, idę od środka po nóżkę, wyciągam go na siebie, atakując samemu za jedną nogę.